Teraz pokażę Wam, jak przyspiesza ciągnik siodłowy Scania R420 bez naczepy. Skrzynia to 12-biegowy automat. Mam tutaj pedał sprzęgła do ruszenia. Włączamy na drive. Startujemy. Kontrola trakcji. Ja jej tu nie pomagam, niech sobie sama biegi dobiera. Lecimy do setki, bo tak kaganiec ustawiony. Nie ma lipy. I setka, odcięcie. Dziękujemy, skakanko, za twój pokaz możliwości. I tak przyznam, że jedzie troszkę słabo, bo z pustą naczepą powinna sobie lepiej radzić, bo to wzniesienie, co dzisiaj wjeżdżałem, a niestety no już nie ma pełnej mocy, tych 420 koni gdzieś tam brakuje, ale i tak nie ma tragedii.